Hej, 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 siemanko, z tej strony MoRpHyUs i witam was w kolejnym odcinku Raft na moim kanale. Moi drodzy, na koniec poprzedniego odcinka niestety mojej postaci padło się, tak trochę, co oznacza, że w tym odcinku no już musimy z tym wszystkim sobie poradzić jakoś. Miejmy nadzieję, że zdążę, bo muszę tutaj, no, a dlaczego ja nie mogę? Kurka wodna, to jest nie fair. Tu mamy, tu chyba przy tym chyba też słupie mam, jak mnie pamięć nie myli. Musimy to zrobić tak, żeby ten rekin w ten słup przygrzmolcił. Czyli musimy gdzieś przy tym słupie się tu kręcić. Cześć kolego. Tu jestem. No dawaj, dawaj, wierzę w ciebie. Dasz radę. Kurczę no. Blacha. To jest nie fair. Nie, ja muszę wracać po tlen. Au. No i właśnie. Jakim cudem on wtedy tam to zrobił, to ja nie mam pojęcia. Jak to wyszło, że on tam mi się wgromolił. O! Widzicie to? On tu dziura się wyszła. Teraz szybko piętro wyżej. Jesteśmy na poziomie 2A. I nie wiem. Aha. I on będzie się tak za nami wlókł cały czas. Po wszystkich poziomach. Serio? Ja nie mogę. Wtopa. No, no, no. Ja bym chciał na któryś ten słup postawić to. Kurczę, no. I co dalej? Au. Dobra, zostawmy to, bo się zaczynamy dusić.
Dobra, mamy tlen. W takim razie ja też tutaj sobie posprawdzam, bo tam na dole w tych szybach wentylacyjnych, o właśnie, były maście lecznicze. Całkiem sporo ich tam było, więc czemu by i tutaj nie posprawdzać? Także moi drodzy, nie uciekajcie, ja sobie to wszystko przejrzę i zobaczymy, jak to na tym poziomie wygląda i widzimy się za sekundkę. No dobra, moi drodzy, już zebrałem chyba wszystkie maści. Mam przynajmniej taką nadzieję. I trzeba byłoby doprowadzić do tego, żeby nasz rekin nam zniszczył tą, jak ona się nazywa? Słup. Żeby płynąć jeszcze wyżej. <clears throat> Momencik. Nabieramy powietrza. I go. No. Kurka wodna. Nie, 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 nie. Aj. Dobra, może zdążę tutaj. Problemem jest ciemność. Tak po prawdzie tutaj. Największym problemem. Gdzie on jest? Jest tam. Chodź, chodź kolego. Mamy to, czy nie mamy? Kurka wodna, nie mamy. Aha. Muszę przestać nieść, żeby... O Boże. No ale dobra. <clears throat> Bierzemy. Czy on uszkodził? Nie uszkodził. To jak mamy to zrobić? Jest. Mamy to uszkodzone, ale chyba za mało. Wychodzi na to, że za mało. Czekajcie, ja sobie muszę tlenu uzupełnić. Wow. Ale się wbił. Musimy poczekać, aż on zacznie w nas celować i wtedy schować się tak jak teraz. O, mamy to. I użyjmy tej beczki. I teraz jeszcze raz. Kurka wodna, tlenu mi braknie. Zaraz.
Jest tam. Kurczę blacha, wiedziałem. Ale dobra. Mamy szansę, mamy szansę, moi drodzy. Czyli już wiemy, jak łatwo to tego dziada obejść. No chodź tu. Mamy to. Mamy kolejną dziurę. Kolejny poziom. Kurczę blaszka. Mam nadzieję, że mi wystarczy powietrza. Tlen, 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 tlen. Okej. Uzupełniamy tlen. I ostatni słup będzie chyba. Coś mam takie wrażenie. Ale tu najdalej do niego. Dobra. Gdzie on jest? Chodź tu. Wow. No. Dawaj, jeszcze raz. Jeszcze raz. Dasz radę. Aha, okej. Czyli on musi uderzyć w betonowy słup, a nie w metalową część. Co oznacza, że my musimy tak wysoko tutaj podpłynąć. Oj! Zahaczył. Dobrze. Jeden raz. Czekajcie, ja sobie tu zapiszę. Zaryzykowałbym i nie płynąłbym po tlen. Niech mi się... Aj, nie, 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 nie. Dobra, tlen. Kurka wodna, no. O, akurat mamy maść leczniczą. Jak widzicie, to jest mega trudne zadanie. Okej, udało się. Uzupełnienie szybkie. Dobrze, dobrze, dobrze. Popychaj mnie w stronę tego słupka. Gdzie jesteś, panie kolego? Tylko nie mów, że za mną, bo się wnerwię. Widzisz mnie, widzisz mnie. Mamy to. Jeszcze raz musi uderzyć.
Jeszcze raz musi uderzyć, ale ja nie wiem, gdzie on jest. Mam. Aj! Dobra. Aha, maść lecznicza nie działa? Nie! Nie, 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 nie. Oh. Oh. Dobra. Dlaczego maść lecznicza nie działa? Ja się pytam. Dlaczego jak działa... Aha! Bo to do końca trzeba dotrzymać, przecież. <coughs> Przepraszam bardzo. Musimy się napić. Można byłoby też coś zjeść. No i dobra. Został nam jeden atak. Tak jest. Jeżeli jesteśmy przy samej ziemi, to jest duże prawdopodobieństwo, że nasz rekinek... Au! Nie, kurka wodna, tylko nie tu. Tu. Dobra. No niestety tu maści nie ma, ale... Patrzcie, no musi mi stąd odpłynąć. No niestety, właśnie tak to wygląda, że przy suficie nie, ale przy podłodze jak jesteśmy, to mamy bardzo dużą szansę, że on po prostu trafi w podłogę zamiast w nas. Nie? Gdzie on jest? Tu on jest. O, tak jak teraz, nie? I w tym czasie... Au! Chodź kolego, chodź, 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 chodź. Widzisz mnie. Kurczę blacha, no. Wracaj tu. Dziadu, ja nie mam czasu siedzieć. Aj. Dobra. Tak, wiem, że tlen tracę. Już postaram się ci uzupełnić ten tlen. No. Dobrze. Ale zobaczcie, jak on bardzo mnie od tego słupa odpycha. Jakby za wszelką cenę chciał tego słupa uniknąć, nie? Nie jest to takie kurcze proste. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Jest. Dawaj. Mamy cię. Tak, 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 tak. Już, już. Poczekaj. Przydałaby się butla tlenowa, ale niesienie butli tlenowej no nie jest zbyt auć proste. Znaczy się nie jest zbyt proste. Jest proste, tylko że ja po prostu nie myślałem o tym. Gdzie on jest? Dobrze, uderzył we mnie, więc wypłynie. Wiedziałem, dobrze jest. Szybko, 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 szybko. Jest beczka. Ale picło się hopowi. No, namierz mnie. Tu jestem. Halo. Mam cię, kolego. O, i on się przekręcił. No, to powiem szczerze, że... Ile mięsa z rekina! Dobra, dobra. Trofeum z nosorekina. Wow! Wow! Powiem wam... Kozak. Ten nosorekin to jakaś, kurczę, istna masakra. Dobra, czyli tam nic nie będzie. Ich. Ale zobaczcie. Nie pamiętam, ile jeden rekin daje, ale mam 29 mięsa z rekina. Za dużo, by postawić je na desce pod trofea. O kurka wodna. Nie da się ubrać. Okej. Zaczynam się, powiem szczerze, zastanawiać, co tu wszystko będzie. Wyżynarka jakaś, kurczę, kątówka, szlifierka, mało, niskoobrotowa, turbina wiatrowa, klucz do dźwigu. Uuu, kurka wodna. Nice.
Okej, jaka tablica w ogóle. Masakra. Spoczko. <laughs> Dobra, dobra. I co, i tą rurą jednak musimy iść na górę, tak? Ale czy tu nic ciekawego jeszcze nie znajdę? Nie. O, już myślałem, że się sklinowałem. Dobra. Zmieńmy na chodzenie może, nie na bieganie. Dobra, parę małych łamigłówek i będzie trzeba się stąd jakoś wydostać. O kurczę, powiem wam szczerze, że jestem naprawdę, naprawdę zaskoczony tym, co oni tu zrobili tym razem. Jest fajnie, fajnie. Okej. W wodzie chyba najlepiej łuk się sprawdza w wodzie. Dużo lepiej mi się wydaje niż maczeta czy ten. O kurczę. Trzeba się śpieszyć, bo brak tlenu. O. Huh. Prawda jest taka, że tutaj trzeba byłoby ze sobą brać, nie wiem, z 5 tych butli. A w sumie mogę to na tą turbinę wiatrową wywalić. Ten projekt. Wow. Okej. Właściwie nic, co by mogło mnie zainteresować. Przynajmniej chwilowo. I płyniemy dalej szukać, co nam to da. Dobra, ale zanim wyjdziemy, zobaczmy pod T, tak? Nie pod T. Pod T. Co my tu mamy? Dyktafon to jest ze starej. To... Aha, czyli został nam tylko klucz do dźwigu. No i gdzie ten skarbiec? Ja się grzecznie pytam. No ale nic, trzeba uzupełnić tlen i na górę. Jak dotrzemy na górę, to będzie trzeba zasuwać po rekina. Bo co ja gadam, po jakiego rekina? Na ten dźwig. Ciekaw jestem, co na nim się znajduje.
Wow. Powiem szczerze, <clears throat> jestem w ciężkim szoku. A, widzieliście, że tu dodali zakładkę sortowania? W pudełkach? We wszystkich skrzyniach? Kurczę, zobaczcie. Pyk. I jest posortowane. Jakie to jest fajne, jak mi bardzo tego brakowało. Kurczę. Ta, ja mam nawet dwie butle z tlenem. <laughs> Wyrzucony hak. Aha. Plastikowy hak, wyrzucony hak. Dobrze, bo wiem, że ma jeszcze jeden hak być. I właśnie, gdzie mamy stół? Tu mamy stół. Co my możemy? Turbinę wiatrową. Ładuje baterię dzięki energii wiatru. O kurczę, jak fajnie. Co my tu mamy? Elektryczny ruszt. Wow. I zaawansowana latarka na głowę. Naucz się. Czy ja mam gdzieś stal? Albo wiecie co, nie będę tej latarki robić. Ja to porobię na sam koniec. Te wszystkie, no, jak one się nazywają? Te wszystkie przedmioty, które nauczyliśmy się właśnie po tym ostatnim update'cie. Au. No. O, okej. No i lecimy po naszego, znaczy, ale bym spadł teraz. Dobra, teraz można biec, bo tu już chyba wszystko żeśmy zdjęli, albo i nie. A nie pamiętam, ale wiem, że na przykład na tym jachcie, ten jacht był tak zbagowany, że jeśli wyszedłeś z danego pomieszczenia, a potem wróciłeś do niego, to kurczę no, to w tym pomieszczeniu z powrotem <clears throat> respiły się te szczury. No nie! Kurczę blaszka, no. Strasznie ciężko tutaj się chodzi. Znaczy, chodzi. Chodzi się dobrze. Tylko skacze się ciężko.
Mam nadzieję, że jakość nagrania nie będzie zbyt słaba, ponieważ ja gram w tej chwili jakby na osobnym monitorze, a dokładniej rzecz biorąc mam obraz rzucony na 43-calowy telewizor i na nim oglądam, na nim gram, a laptop mi nagrywa, nie? Na laptopie jest nagrywanie i na laptopie jest <clears throat> podgląd na żywo, co mnie do programu, do OBS-a, co mnie naprawdę bardzo cieszy, bo no, widzę wszystko, tak? Czy na przykład dałem pauzę, czy na przykład, nie wiem, jest odpowiednia ilość nagrana, ile czasu nagrane. Zobaczmy, co się stanie. Aha, klucz. Dobra. I co? Wow. Okej. Czyli wybiliśmy olbrzymią dziurę na samym środku tamtej budowy. No spoko. Nie wiem, czy to nam coś dało. I tak dalej, ale... Aha, bo tu na górze jeszcze mieliśmy... Klucza nam brakowało, nie? Tak. Dobrze, dobrze. Ale pic! Nie wierzę, że mi się to udało. O masakra! Ja byłem przekonany, że ja tu spadnę na ten murek i zginę. Naprawdę. O Boziu. Ale się wystraszyłem. A po co ja w ogóle to zeskoczyłem? No nie, co za sierota ze mnie. Kurka wodna, przecież tam miałem zjazd linką, a nie zjechać linką, a nie kurczę. O Boże. O, tak to jest, jak się nie myśli, co się robi. I znowu tam męczyć się i wchodzić. Kurczę, no nie. Zaoszczędzę wam tego przykrego widoku i sobie wstydu. I zobaczymy się już przy tyrolce.
No i teraz, moi drodzy, żeby było śmiesznie, <laughs> to kurka wodna, wbiłem się tu na górę za pierwszym podejściem. Jak nie nagrywam, to bardzo dobrze mi wchodzi postać. Ale jak kurczę tylko zacznę nagrywać, to mi chłop nie umie. Aha, tutaj nie ma w ogóle wejścia, szkoda. Ja myślałem, że tu mi jakiegoś klucza brakowało. Dobra. Czekajcie, gdzie jest ta linka? I dlaczego ona nie jest tam, gdzie być powinna? Czyli tu na samej górze? To nie tu ona była? To gdzie ona? Jezu, myślałem, że spadam. To gdzie ona była, ta linka w takim wypadku? Co tu było? Nie. Tak, tutaj, ojej. Jedź po linie. Ui, jabadabadabadu. Bę. Hop. O kurcze. Jakie tu zniszczenia. I co? I że niby mamy tam wejść. Tu w sumie nic ciekawego nie ma więcej. Czyli siłą rzeczy musimy tam wejść. Do tej wody. Chociaż ja nie wiem, czy ja chcę tam wchodzić. Ogólnie naprawdę bardzo fajnie to wszystko zrobili, zorganizowali tutaj. Ale powiem szczerze, że troszkę się tego boję. Aha, i tu nie ma... Aha, ja myślałem, że tu już jest woda. Takie trochę... No spoko, fajnie, że jest sporo gruzu. Bo tak by to wychodziło. I tu pokoje pozamykane, których nie da się oczywiście otworzyć, bo po co? Krata. Ruda tytanu! Wow! Podnieśmy notatkę. Okej, mamy jakieś zaawansowana bateria? Uuu. Dobra, co można nauczyć? Zaawansowana bateria. Dobra, tego nie potrzebujemy w takim wypadku już. Czy coś tu jeszcze mamy? Okej, jakaś zupka warzywna, nice, jakieś coś. Okej.
Wow. Aha. I wracamy tutaj w tym miejscu do wody. W takim razie, moi drodzy, ja myślę, że ja pożegnam się z wami w tym miejscu. I zobaczymy się w kolejnym odcinku jutro. Tak? Tak, jutro. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że w momencie, kiedy zeskakiwałem z tego żurawia, nikt z was zawału nie dostał. <laughs> No i cóż, jeżeli podobało się, zostawcie proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz, wbijajcie na Discorda, link macie w opisie i widzimy się, moi kochani, w następnym odcinku. Bajo!